Modułowa wyrocznia obejmująca łańcuchy EVM i nie EVM. Redstone to właśnie tego rodzaju sieć Oracle. Jest nie tylko szybka i wydajna, ale też zapewnia odporne na manipulacje strumienie danych międzyłańcuchowych stanowiące podstawę protokołów DeFi na dowolnym blockchainie. 72 nowe integracje, 22 nowo obsługiwane sieci, modułowość, która umożliwia aktualizację poszczególnych fragmentów bez wpływu na całą resztę, wyrocznia 100 razy tańsza niż największe wyrocznie na rynku. Co zatem może pójść nie tak? Ja jestem mega byczo nastawiony do tego projektu i dlatego powinniście obejrzeć to wideo do końca, absolutnie i zdecydowanie. Jak wiecie, DeFi nie mogą istnieć bez wyroczni, dlatego dzisiaj przedstawię Wam projekt skrajnie użytkowy, wyprzedzający konkurencję, jeden z najmocniejszych listingów na Binance w ostatnim czasie, który dzisiaj o 10 UTC wjechał na premarket i z tej okazji mieliśmy launchpool, w którym mogliście farmić tokeny RED za pomocą swoich BNB z nagrodami wynoszącymi łącznie aż 40 milionów tokenów. Link do giełdy tutaj wraz ze zniżkami jak zwykle macie pod filmem w przypiętym komentarzu. TVS wynosi tutaj prawie 4,7 miliarda dolarów. Jest to czwarty wynik na rynku, jeżeli chodzi o sieci Oracle. Wyżej mamy już tylko Pyth z wynikiem 6,72 miliarda, Chronicle z wynikiem 6,9 miliarda i rzecz jasna Chainlink, co wcale nie jest takim złym wynikiem, biorąc pod uwagę, że token dopiero startuje, bo dajmy na to Supra plasuje się na ósmym miejscu z wynikiem nieporównywalnie gorszym, bo zaledwie 500 milionów dolarów. Mam nadzieję, że mniej więcej wyjaśnia to Wam, o jak dużym projekcie jest mowa. Tymczasem to nie wszystko, bo prawdziwa moc Redstone w tym wypadku tkwi w oczywistej przewadze technologicznej nad resztą sieci Oracle. Co ciekawe, w tym wypadku mamy również bardzo duże wydatkowanie na marketing, a to także jest rzeczą kluczową. Sam token RED jest tokenem użytkowym i jest wykorzystywany w celu zabezpieczania sieci, potwierdzania jakości i spójności danych. Oprócz tego jest wspierany przez AVS jako płynny token restakingowy, a każdy hodler może wrzucić go w Redstone AVS na EigenLayer. Stakerzy dostają tutaj nagrody za dane zużyte na ETH, na BTC, na Solanie czy USDC, co samo w sobie jest ciekawą opcją, natomiast modułowy Oracle Stack od Redstone dzieli się na kilka pomniejszych modułów, które zajmują się tutaj odpowiednio pozyskiwaniem danych, ich dystrybucją, przekazywaniem i konsumpcją. Projekt uzyskał 22,87 milionów dolarów w trzech rundach prywatnej sprzedaży. Na dzień 25 lutego całkowita i maksymalna podaż tokenów wynosi 1 miliard, a w momencie notowania na Binance w obiegu będziemy mieli 28% podaży, czyli najpewniej 280 milionów monet. Redstone to zatem modułowa technologia Oracle stworzona przez programistów dla programistów. Ma on dostarczać najbezpieczniejsze, najdokładniejsze i najbardziej niezawodne źródła danych na rynku w modelach Push, Pull i Bespoke. Modułowy stack w tym wypadku umożliwia obsługę dowolnego zasobu na dowolnym łańcuchu i w dowolnym przypadku użycia.
Jest to pierwsza wyrocznia obsługująca płynne tokeny restakingowe wdrożona m.in. przez Ether Finance, Renzo, Kelp DAO czy Puffer Finance. Jest to także pierwsza wyrocznia obsługująca stable przynoszące dochód, przyjęta przez Ethena Labs, Resolve, USDX czy Elixir, a także pierwsza wyrocznia stakingu BTC przyjęta przez Lombard Finance, PAM BTC, Lorenzo i Solv. Dodatkowo jako jedyna wdraża tutaj framework komunikacyjny dla agentów AI Clara. Jest to Oracle wybierana przez wszystkie największe nowe sieci, m.in. przez Ink L2 od Krakena, Unichain, Movement, Story, Berachain, Sonic i wiele, wiele innych sieci. Także Redstone został tutaj również dodany do konfiguracji Oracle protokołu Spark, czyli jednego z największych i najbezpieczniejszych protokołów pożyczkowych na rynku. Protokół obsługuje 78 blockchainów i ponad 1250 unikalnych zasobów, a to więcej niż jakakolwiek wyrocznia na rynku. Do tego odnotował wzrost rzędu 500%, jeżeli chodzi o użytkowników, a TVL projektu wzrósł w 2024 roku o ponad 6000%. Kolejnym plusem jest to, że aż do końca 2025 roku nie czekają nas tutaj niespodzianki w postaci większych unlocków. Jeżeli chodzi o pierwszy kwartał 2025 roku, to mamy tutaj m.in. wprowadzenie na rynek wspomnianej przeze mnie struktury AI, uruchomienie głównej sieci Redstone na Eigenlayer, jak i oczywiście wsparcie dla nowych łańcuchów takich jak Berachain, Story, Unichain i Monad. W drugim kwartale m.in. tworzenie niestandardowych produktów RWA i Proof of Reserves dla instytucji wykorzystujących ZK. Również eksploracja i eksploatacja istniejących przypadków użycia sztucznej inteligencji, które można by wykorzystać do zwiększenia efektywności samej wyroczni, jak i rozbudowy struktury Clara, a także stworzenie nowego produktu Redstone Lightning oferującego zerowe opóźnienia w aktualizacji cen jako najszybszej możliwej implementacji na rynku. Trzeci kwartał ma natomiast celować we wdrożenia wśród podmiotów korporacyjnych i instytucjonalnych w łańcuchu dostaw na dużą skalę. Mocnymi stronami projektu są w tym wypadku szybkość, modułowość i jest to Oracle 100 razy tańsza niż inne sieci Oracle. Także tutaj, jeżeli chodzi o integrację, no to generalnie można tutaj bardzo szybko to wszystko zintegrować w przeciwieństwie właśnie do innych wyroczni. Tutaj nie potrzeba na to zbyt dużo czasu. Jest to niewątpliwie spory plus. Podsumowując, premarket na Binance właśnie ruszył. Ja na pewno ten projekt będę śledził. Nie wiem, jak przy obecnej kondycji rynku cena zachowa się na listingu, czy będą wzrosty, czy spadki, ale jako że nie mam zbyt wielu wyroczni w swoim portfolio, to zdecydowałem już, że postawię właśnie na tego altcoina, bo technicznie prezentuje się najlepiej. Do tego pole do wzrostów jest tutaj dużo większe niż w przypadku obecnego już od dłuższego czasu na rynku Chainlinka. Oczywiście będzie tutaj trzeba poczekać na odpowiedni moment. Myślę nawet, że jako jeden z nielicznych w przyszłości może być w stanie z nim nawet otwarcie konkurować. Oczywiście listing na Binance zawsze oznacza dużą zmienność cenową, tak więc doradzam jak zawsze spokój i nie polecam inwestowania w okolicach listingu. Jest to projekt w mojej ocenie mocny, mający szansę konkurować z najlepszymi wyroczniami na rynku, no bo Przede wszystkim na wielu polach ma nad nimi przewagę. Nie doradzam natomiast kupowania Red w okolicach notowania. Film jest recenzją projektu, a nie poradą inwestycyjną. Zawsze o tym pamiętajcie. Wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.